Wszyscy gotowi? Można zaczynać? Więc zaczynamy ten program <laughs> już. Witajcie, moje drogie. Witajcie w kolejnym haulu lumpeksowym. Tutaj mam kilka szmatek, tam mam kilka szmatek, także możecie spodziewać się dwóch filmów w przeciągu krótkiego czasu. Także co, moje drogie, zaczynamy po prostu. Pierwsza rzecz to jest taka piękna sukienka, na pewno będzie na Vinted. Na bank będzie na Vinted. Dlaczego? Dlatego, że po prostu wydawało się, że będzie na mnie dobra, a się okazuje, że niestety jest na mnie przyciasna. Troszkę mi się przytyło i <laughs> niestety, ale no nie wchodzę już w rozmiary takie małe. Raczej już 38, większe 36. W piersiach jest na mnie za ciasna i jest taka krótsza moim zdaniem. Proszę, tak się prezentuje. No ona jest po prostu przepiękna, ale na taki rozmiar według mojej opinii 36. No nie wiem, czy 34, ale na pewno 36. A tutaj jest, słuchajcie, 38. Selfie Room. Pokazuję Wam, moje drogie, tutaj meteczkę Selfie Room, rozmiar 38. A skład jaki? Na pewno dzianina. Bardzo fajny materiał. Także wiecie, no, materiał fajny. 95% koton, 5% elastan. Kolejna rzecz to taka bluzka, słuchajcie. Taka bluzka. We vlogu ostatnim wspominałam Wam, że w jednej z rzeczy, którą teraz pokażę w haulu lumpeksowym, byłam na choince w szkole mojego syna, także to była ta bluzka. Fajny taki print, co? Panterkowy. Bardzo przyjemna. Tutaj łezka. Z tyłu na pleckach. Myślę, że tą bluzkę na pewno sobie zostawię. Ona jako tako do mnie pasuje. Można by rzec. Skład. Ciężko. Ciężko ze składem, ale na pewno jest dobry. Nawet wiecie co, metki nie ma z marką, z firmą. Na pewno jest dobry ten skład, bardzo taki, nawet na upalne dni jest dobry, bo to jest taki materiał, po dotyku czuję, który wsiąka nasz pot, także to taka bluzeczka. Kolejna rzecz, moje drogie, to taka marynarka z Bershki. Biała w brązowe paseczki, proszę bardzo. Tutaj jest Bershka. I rozmiar XS. Ja Wam powiem, że się zastanawiałam. Naprawdę się bardzo nad nią zastanawiałam, czy ją wziąć, czy nie wziąć. Tak patrzę, bo miała takie dwie plamki tutaj na plecach, ale widzę, że się sprały. Widzę, że się sprały. Krój, naprawdę bardzo mi się podoba krój tej marynarki. Gdybym założyła na siebie, to no to byście widziały krój tej marynarki. Fajna. Krój jest naprawdę bardzo fajny, materiał też jest fajny. Zaraz Wam skład przeczytam, jeśli w ogóle jest. Jest. Guziczki takie Wyglądają na drewniane, można by rzec. Kieszonki udawane po bokach. Tutaj rękawy są podwijane i możemy je sobie, wiecie, przypiąć tutaj na takie typowe klamerki. Także fajna, możemy mieć opcję z długim rękawem i możemy mieć opcję z krótkim, z takim rękawem 3/4. Skład, szukam składu. 65% koton i 33% wiskoza. Przyjemny jest ten materiał jednak. Gdy już tak zaszłam do domu, pokazałam w ogóle mojej mamie, bo była akurat u nas. I tak mówię, mamo, ja w ogóle nie wiem, dlaczego ja to kupiłam, bo mi to przypomina jedno wydarzenie właśnie w historii naszego kraju i ja po prostu tego na siebie nie mogę założyć. Tutaj z tyłu, wiecie, to nie ma rozporka, ale wygląda, jakby miało być. No, krój, jedynie krój mnie urzekł, bo już jeżeli chodzi o wzór, to jednak kojarzy mi się to z czymś i albo to sprzedam, albo to wyrzucę, bo chodzić w tym jednak nie będę. To jest taki zakup, który no, nie był do końca przemyślany, nie oszukujmy się. Skusił mnie tak naprawdę krój, ale jakoś tak nie mogę się przemóc, aby to na siebie założyć. Ta-da-da-da! Kupiłam też sukienkę z Grindpoint. Proszę bardzo, Grindpoint. I jakoś tak Wam powiem, że do tej pory nigdy mi się z tej firmy nic nie trafiło. Tutaj źle paseczek założyłam, tutaj ma taką po boku szlufeczkę. Ona jest z paseczkiem, także fajnie ona w talii, możemy sobie ją zawiązać. Bardzo fajny dekolcik. Kolor? No wolałabym, żeby była różowa, albo taki delikatny róż, bo taki róż jednak najbardziej do mnie pasuje. No nie ma co się oszukiwać, czy mam włosy ciemne, czy mam włosy blond, to jednak do mojego typu urody róż, albo taki delikatny róż najbardziej do mnie pasuje, najlepiej się w takich kolorach czuję, ale myślę, że ta sukienka wcale źle w niej nie będę wyglądała. Bardzo taki delikatny, przyjemny materiał. A skład? Poszukamy i powiemy. 100% wiskoza. Także super.
Naprawdę, tą sukieneczkę sobie na pewno zostawię, bo na okres letni, jak znalazł, na pewno będzie się w niej bardzo dobrze chodziło. I już wieszak nie jest mi potrzebny, ja w ogóle tutaj <laughs> wszystkie ubrania leżą na mnie. Ostatnia rzecz. Słuchajcie, i to jest spódnica, zapnę tutaj guziczki. Zupełnie nie mój styl. Zupełnie nie mój styl, naprawdę, ale jakoś tak jej krój mnie skusił. Po prostu skusił mnie ten krój tej spódnicy. I tak sobie myślę, że no ja jej po prostu nie sprzedam. Ja ją będę miała w swojej szafie, o ile jest na mnie dobra, zaraz to sprawdzimy. I jak tylko nadarzy się jakaś okazja, to ją po prostu założę, bo materiał jest naprawdę taki fajny. Chociaż jeszcze się zastanawiam, ale ona ma coś w sobie po prostu, ma coś w sobie ta, widzicie? No jest po prostu świetna, aż wstanę, tak do siebie ją przyłożę. Odłożę te ubranka tutaj i pokażę Wam, moje drogie. Przecież nie no, ona jest wspaniała, ona mi się tak bardzo podoba. W ogóle przypomina mi no czasy wojenne. Tak mi się wydaje, że w tych czasach kobiety nosiły takie spódnice. Ona w ogóle jest tutaj dla mnie do połowy łydy. Do niej w ogóle, o, widzicie? <laughs> No nie wiem, czy ten golfik z tym sweterkiem przypadkiem do niej nie pasują. Jakieś czarne rajstopki, kozaczki do tego, albo botki, ale na pewno na obcasie. Chociaż wada jest jedna. Nie wiem, jaki to jest skład materiału, z tego względu, że no nie ma tutaj, wszystko się do niej czepia. Ona w ogóle ma taki materiał, fajny jest to materiał, na pewno nie jest to, wiecie, tak już na pewno jakiś skład sztucznego materiału tutaj jest, ale kurczę, ma kieszoneczki. No, prezentuje się nieźle. Aż założę tutaj, wiecie, po prostu tak na swoje ubranie. Założyłam. Słuchajcie, założyłam. <laughs> Nawet jeszcze mogę trochę przytyć. Jeszcze trochę tutaj, o, widzicie? Luzu jest. Ale kurczę, no jest ona przepiękna. Ona jest, <laughs> przeszkadza mi ta huśtawka. Duże kieszenie. Tutaj cała w takiej długości na guziczki. Z tyłu. Prezentuje się tak i tak sobie myślę, że delikatny obcasik, właśnie rajstopki i nawet ten sweterek z tym golfikiem, to nawet ładnie, tak, sweterek z golfikiem i to nawet źle nie wygląda. Tylko no jeżeli ktoś ma po prostu taki styl. Właściwie no, wiecie, Nie o styl też to chodzi. <laughs> Do sklepu w takiej spódnicy na zakupy nie pójdę. Po prostu trzeba mieć gdzie wyjść w takiej spódnicy. Ale według mnie jest po prostu przepiękna. Jest też w ogóle bardzo fajnie tutaj szyta. Widzicie, ma takie pliski, ma takie zakładki. Więc no super. Mi się naprawdę bardzo podoba. Także co, moje drogie? Dzisiaj to wszystko. Na dzisiaj to wszystko. Jeśli Wam się podobało, macie ochotę i macie życzenie, to subskrybujcie mój kanał, lajkujcie, komentujcie i do zobaczenia w kolejnym. Pa!